Mamy ustawione do poziomu. Teraz się pozbędziemy. Czy pozbędziemy? Nie pozbędziemy. Pas chowasz? Pas chowa. Jest robota.
Twarde portale sportowe.
Jadę zabrać jeepa.
Wczoraj dotychczasowy szef FIFA został wybrany na kolejną kadencję.
Paweł, jadę po jeepa! Po jeepa jadę!
Mówiliśmy już o tym w faktach R M F F M oczywiście. Jego poprzednik odszedł w atmosferze skandalu korupcyjnego i dzisiaj czytam w sieci, Infantino powiedział, cytuję: FIFA nie ma już miejsca na korupcję.
FIFA Rafa.
Jak to rozumieć?
I jesteśmy. Właściwie jestem. Zabieram jeepa i lecę. W życiu piękne są tylko chwile. Tylko chwile. Zapomniałem kupić drapaka dla prezesa, bo prezes będzie się nazywał ostatecznie. E, bo nie zdążymy się wprowadzić, a już będzie podrapane. Tak więc drapaka muszę mu załatwić teraz. Kupię, zawiozę mu. Tak więc to jest pierwszy mieszkaniec tego domu, prezes. Sam tam siedzi. No ale przeżyje. Mamy sprawy kamer ogarnięte, prądowe też. Słupek związał, ale do jutra go nie ruszamy. Parę rzeczy po drodze wyskoczyło. Paweł, tu grzechotka została. Parę rzeczy wyskoczyło, wyjazdów. Uprzątamy jeszcze tą działkę. I na tym dzisiaj fajrant.
Mury, kurde, słupy mamy zrobione. To też kończę drugi słup. Fugowa, fugujemy i wskakujemy na tamtą budowę. No i to tyle bym mógł rzec na teraz, na chwilę obecną.
Nie lubię basenów, bo nie będę, nie będę wysławiał się brzydko, bo
Nad jezioro.
także ten. No i co? No i, no i tyle, nie? Ludziska. Wskakujemy, bierzemy się za drugą budowę. Ja już tam kominy mam porobione, teraz tylko pofugować. Miałem dzisiaj, mieliśmy z Witkiem zaczynać, proszę ja was, e, że z ręki ja tak nauczyłem się i mi to najlepiej idzie. Jak ręką sobie nabie-, znaczy na rękę kładę, nie na żadną pacę, nie na żaden ten. No. No i szef też był na chwilę. Uciekam, no, nie umiem na tą stronę, ale to nic. Może se wstanę. Na stojąco szybciej trochę idzie. No. I był oczywiście, mieliśmy zaczynać tamten fundament dzisiaj. Kazał, żebyśmy se dzisiaj odpuścili, zrobili to, co mamy zrobić na tej budowie już. I oczywiście mamy fajrant na dzisiaj. Mówi, żebyśmy sobie odpoczęli, bo naprawdę, jak to się mówi, daliśmy czadu trochę. Kuchno, z czego myślę, że jest Łukasz zadowolony. Ja bynajmniej jestem zadowolony z Wiktorem, że zrobiliśmy to. Wiecie, wyszło dokładnie, chodzi o ściany. Dokładnie wyszło dwa i pół dnia. To jest naprawdę na mój ten, no, na takiego, to co niektórzy w komentarzach, powolnego żuczka, to jest szybko. Bo są niektóre takie komentarze, w których naprawdę ja tam się nie przejmuję, bo nie chcę mówić brzydko, bo dzieci nas oglądają, ale spotkał taką osobę, to niemiło by mogło to się skończyć.
Może bić bym nie bił ani nic. Bym się spróbował z nim o, na budowie. Bo ja w swoim życiu się napracowałem też. Wiecie, ja nie mam piętnastu lat czy coś. Ja żeby mieć, to musiałem pracować na to. To nie jest tak, jak się niektórym wydaje, że tego. Dlatego się staram, żeby mojej córce niczego nie brakowało. No i taki to, to sposób mi przeschnie. Lecę da. Energetyka wypiłem, mi się lekuchno odbija. I lecę dalej. Ludziska. Także szefa okej, mamy, bo naprawdę nie mamy co narzekać. Nie to, żebym mu właził za przeproszeniem w dupę czy coś. Ale już był dzisiaj poruszony taki temat. Znaczy nie tyle temat, że po prostu nawet do Witka mówię, że, że jest takim pierwszym moim pracodawcą, który jest naprawdę okej. Dopóki mi siły dopisują, to naprawdę będę dawał z siebie wszystko, żeby jak najwięcej budów w ciągu roku zrobić. No i prosto logiczne, no. Szef zarabia, ja też zarabiam, nie? Nie ma, że nie. No i widzicie, takie są, kurde, nierówne bloczki, że łeb urywa. Dzisiaj mierzyłem bloczek, to wahania między bloczkami są między centymetrem a no między centymetrem. Niektórzy, nie, były takie momenty, że się trafiało nam z Łukaszem kiedyś, jak jeszcze, znaczy no,
Do pana prośbę.
Wodę. Jak z Łukaszem kiedyś pracowaliśmy, tylko we dwójkę, to były, że bloczki się wahały, przeszło dwa centymetry. Różnicy było.
To już zamarzło.
Se wyobraź. Te bloczki betonowe. No.
Ale to yy, wzdłuż czy wszerz?
Szerokość. Długość to tu tam wiesz, to długo, dłuższy jakby był dla mnie to jest pi, pikuś, no.
To jest lepiej.
Ale chodzi o to, że w szerokości, nie? Tu ci bloczek idzie tak, nie? Idzie prosto, a tyle następny wystaje.
Aha, a to wysokość.
Nie, tak o. Na szerokość.
No, no.
Zamiast mieć dwadzieścia cztery, to miał przykładowo dwadzieścia sześć. No. Były takie momenty, że naprawdę te bloczki to były, nie wiem chyba skąd wzięte, ale nie obrażając Czarnobyl, jak z Czarnobyla. Ostatnio był w internecie mi wyskoczyło o Czarnobylu coś. Jakieś tam nagrania. W wiadomościach oczywiście, nie? No i tak se jadę. Ja to lubię robić. Z tego względu, no ta ściana jest trochę ten, wewnętrzna jest gorsza, bo tak jak gadałem przed chwilą, że nie są równe bloczki i ciężko się robi, fuguje na przykład. Ale na ścianie zewnętrznej to tak liczę, żeby mi zajęło z piętnaście dwadzieścia minut, kurde, na każdą ścianę. Może nawet i nie, na te krótsze. Także wiecie, tam mi przeschnie, komin przeschnie, to wezmę się za drugi komin, nie? Także szefu nam dał odbój. Zrobimy to i mamy na dzisiaj fajrant. No ja dzisiaj musiałem przyjechać szerszeniem. Bo jedną rzecz miałem załatwić, ale nic się nie stanęło. Wicia, dasz mi? No. I tak to idzie. Jak na spidzie. Pofuguję, zedrę fugę i wtedy se polecę z-, ze sprzątaniem tu w środku.
Kawa przygotowywuje specyfik.
Trochę benzyny.
Ta i jad szerszenia.
No. I dlatego tak szybko idzie budowa, bo się opije takich wynalazków i później cały dzień mi tutaj lata jak potrzaskany, woda się gotuje aż.
Co się dzieje z wodą?
Aż tornado się małe takie zrobiło w butelce. Nie wiem, czy zauważy, nie wiem, czy... Ale widziałeś, jakie małe tornado się zrobiło w butelce? No i teraz wymiesza ładniej. Lepsze od energy drinka. Ło. Ale wciągnął pięknie. Dobra. Idę działać. Lepsze, nie? Kawa ma swój sposób, ja mam swój sposób na fugowanie. Ja sobie nakładam na packę styropianową i robię coś w ten deseń. Tak mi szybciej, wygodniej. Każdy ma tam swój sposób. Paweł też robi inaczej. Każdy po prostu z nas robi tak, jak mu wygodniej. Nie ma jakiegoś narzuconego systemu.
Tak to fajnie idzie. O, dzisiaj będę miał czas. To podłączę sobie w końcu te tylne głośniki w tym. W Corsie te, co zamontowałem. Jak przypierniczy basem, to ta przednia szyba, co ją wstawiłem, wyleci. <laughs> Mówię, jak przypierdzielę basem, to ta przednia szyba, co ją wstawiłem, wyleci. Nie no, dobrze wstawiłem. Musiałem wstawić nową szybę do tej Corsy z tego powodu, że, że była pęknięta w trzech miejscach, jak kupiłem samochód. Ja po prostu sam sobie wstawiłem, bo to jest takie auto, że szkoda by było nawet dawać komuś pieniądze, żeby ktoś to do tego robił, coś tam przykładał się. Znaczy się trochę nad, znam na tej mechanice śmiesznej. No nie mówię już o nowych samochodach, bo na nowych samochodach to się zbytnio nie znam. Rozrządu też bym się nie podjął wymiany sam, bo punkt pierwszy nie mam narzędzi do tego z takich specjalnych odpowiednich, żeby to zrobić. Nie mam blokad na wałek rozrządu, na koło od wałka rozrządu, na koło od yy, wału napędowego, czy jak to tam się nazywa, korbowego, o, na, na koło od wału korbowego. Nie mam blokad, także się za to nie biorę. Raz tylko co robiłem chyba w Volkswagenie Polo jeden cztery diesel. Akurat to mi się tak fajnie udało, że wszystko sobie wymieniłem i samochód jeździł aż do czasu, kiedy siadła pompa wtryskowa.
I trzeba było samochód zezłomować, bo się nie opłacało już tego mi robić. Zresztą nie opłacało. Może bym zrobił, tylko że już podłoga zgniła i, i nie chciałem się denerwować. Ale te auto też tylko służyło do dojazdu do pracy. Jeszcze wcześniej, jak pracowałem w Polsce.
Ja z daleka to wygląda
Co?
być, nie?
Ta, elegancko. Elegancja Francja. Nie masz kawa jakichś nalepek?
No.
Nie masz jakichś nalepek lewych?
Nalepek?
No.
Do czego?
Nie wiem, będę korsinę oklejał nalepkami.
No, polskie Galileo?
Co?
Kurde, jak ci co jedzie tą torbą ten Niemiec z Galileo i ten?
Nie, tak o, po, poobklejam. Te naklejki, co będę miał, to sobie poprzyklejam na samochód i tyle, nie? Chociaż nie będzie... Te, wgnio, te wgnioty... Te wgnioty trochę wyprostuję. Tak jak tą, co koło drzwi, co wyprostowałem.
Ja ci powiem, lepszy przypał. Kiedyś
Trochę szpachlą przeciągnę i...
tam, gdzie moi rodzice mieszkają, byliśmy w barze, nie?
No ja nagrywam, nie? Także...
No dobrze, nagrywaj.
<laughs> No.
Byliśmy w barze, nie? Łebek miał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt rodzice, nie?
A, te osiemdziesiąt B cztery to w pełnym ocynku były.
Mniejsza z tym, nie?
No.
Jedynką.
B trzy, B cztery.
No i kumpel przyjechał, Fiestę miał jeden dziewięć, nie?
No.
Starą, chłopie, to, to ile tam modeli ich wyszło tylko. Przyjechał taki Volkswagen Passatem starszym. No, to się ścigamy, nie? No dobra, to się ścigamy. Ten z tą, tą koleś tą Fiestą i tamten tym Volkswagenem Passatem.
Mhm.
A taki koleś, wiesz, już łyknięty, chce wsiadać w tą audicę. Wsiadł. I wiesz, gazuje, bo też się chce ścigać. Gazuje, gazuje, nie? Wsteczny z jedynką mu się popieprzył. Chłopie, jak się wbił w przyczepę, To cały ten, jak masz przy tylnych drzwiach między tylną szybą a boczną, nie? Pasażera, nie?
No, słupek ten.
Słupek. To aż mu się wbił w słupek w audice, nie?
<laughs>
Chłopie, nie mogliśmy tej audicy wyrwać. Wyrwał, żeby żona nie widziała, to wiesz co zrobił? Ognie ponaklejał.
Płomienie.
Kiedyś kupę lat też jeszcze.
No, także taka przestroga, nie, dla widzów. Jak pijemy, nie wsiadamy do samochodu. <laughs>
On i tak by nie pojechał, bo nikt go nie dopuścił. Na podwórku to nikt nie żartuje, że tam siedzi. Ale na asfalt to mi nikt nie pozwolił wyjechać.
Są agenci. To, to skąd to zrobimy tamto i nam zostanie jedna ściana tylko. A nie, po dwie ściany. Ale schnie szybko ten cement, to zaprawa. Wiąże szybko. To mam. Dobra. To słyszymy.
Będziemy się widzieć jeszcze.
Tak, będziemy się widzieć i słyszeć już, jak skończymy.
Kawy po powiedzenie.
Tak, jak skończymy, to pokażemy efekt naszej ciężkiej pracy. <laughs>
Zewnętrzną mamy porobione. Witek zwija Majdan. No wiadomo, ja fuguję już nie pierwszy dom. Też mi idzie szybciej, musiałem trochę wspomóc kolegę. No, pozamiatane, tylko tam mi zostały dwie ścianki, te małe. Zapać fugę i tutaj jest gitara. Bloczki zostają te popękane. Oczywiście na razie się niech zostaną. Popiół mi wpadł do oka. No, coś się schmarza. O. I, i tak o, pyk, pyk.
Później jeszcze tylko zamiotę. Tu troszkę wolniej, wolniej schnie zaprawa, bo jest, bo jest w tym, w cieniu. Tutaj delikatnie, bo ten pyk, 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 pyk. Ja to się nauczyłem z biegiem czasu od szefa. Po prostu. Tam wiadomo, jak jakiś kamień wydwiesz, to zawsze się gdzieś dziurka zrobi, to nie ma, nie ma na to żadnej reguły. Wiadomo, ja pozamie- pozamiatane jest, ale i tak jutro trzeba będzie przed tym zamieść. Wiatr robi swoje, ludzie. Dzisiaj jest wiatr, jest gorąco, jest jeszcze gorzej, człowiek się czuje niż wczoraj. Nie ukrywam, bo jest parówa straszna. I także o, tu mam to zmiotę, tamte zewnętrzne polecę i tak będziemy mieli prawie koniec. My już mamy koniec, no chcieliśmy szybciej, no tak jak powiedziałem. Jest jak jest, no. Mamy o, pofugowane, ładnie zamiecione. Jutro jeszcze raz zamieciemy, żeby, bo to wiecie, wiatr to wszystko nawiewa i pff, naprawdę o. Ale dzisiaj jest wiatr i jest gorzej niż wczoraj.
No, bez paruwa.
Parówa straszna jest. Także tą budowę z murowaniem mamy zakończoną. Jutro z Wiktorem wskakujemy tam. Że będziemy się widzieć i słyszeć w kolejnym dniu na pewno. No i co, pozdrawiam was ludziska. Trzymajcie się zdrowo.
Wiktor przyjechał. To znaczy, że skończyli chłopaki fugować, czyli jest gotowe jedno do malowania jutro. Tutaj nie zdążyliśmy dzisiaj skończyć, ale większość zrobionych rzeczy. Jakbyśmy tak mogli cały dzień poświęcić od, od A do Z, to byłoby zrobione już. Ale powiem wam, że kurczę, dużo innych rzeczy po drodze wyszło. A jest pogoda, jest też okropna pogoda, jest tak męcząca pogoda, jest dużo gorsza niż wczoraj. Mimo że jest, yy, też jest dzisiaj gorąco, ale dzisiaj było niebo takie przydżumione. I to jest najgorsze, co może być. Ja zresztą o tym ostatnio mówiłem. Teraz będę musiał gdzieś sobie załatwić kogoś, może do szoka zadzwonię, czy ziemi nie chce. To jest praktycznie bez śmieci ziemia, troszeczkę żwiru, ale nie ma jakiegoś śmiecia, takiego typowego śmiecia.
Ja bym załadował, on by wywiózł i wszyscy zadowoleni. Starczy na dzisiaj. Nazbierało się tej ziemi, nie? To fajna, ciekawa ziemia jest, powiem wam szczerze. Taka sama jak tu. Nie, tam jest lepsza nawet. Tam jest tutaj yy, naturalna, ta, która była tutaj. Jutro bramę z Pawłem atakujemy. I Pawła... I Paweł będzie wolny.